Jest sobota.
Jest sobota, godzina 17:24.
Dokładnie.
Wojtek po 3 godzinach postanowił wstać z łóżka i nam pomóc się szykować na imprezę.
Tak, bo do tej bazy, co robiliśmy bazę, to idziemy.
Dokładnie.
Imprezę robić. Mamy nowego gościa w naszej serii.
No wejdź do kibla tam.
Mamy nowego gościa, tylko musimy na niego poczekać. O! Wow, ale wyszła. To jest... <laughs> No we! Cześć mamo. Chcesz być na vlogu? <laughs> Więc tak, musimy wziąć siekierę na to ognisko. A więc tak, musimy wziąć jeszcze papier ścierny, który jest gdzieś tu. O, tak. Bierzemy papier ścierny, żeby ten barmański stół z poprzedniego odcinka wyszlifować. Mogę tutaj tego mówić, bo ogarnę gdzie. Kuźwa. <laughs> Ale było blisko. Jeszcze bierzemy w kieszeń zapalarę i podpałkę.
To chyba w domu.
Ale pięknie to nagrywa. Albo ty taka jesteś piękna. Nie, no ja mówię jakieś podrywy, a mnie nie słuchają nawet. Masz siekierę, futurku? Tak, to ta siekiera, futurku. Także mamy siekierkę, mamy podpałkę, mamy wszystko, co nam potrzebne do życia. Ty chcesz w las pojechać tą hulajnogą, futurze? Nie jedziemy tamtędy.
Ale szybciej będzie.
Jest 2 razy dłużej.
A tam jest co?
No.
A tam jest zresztą stół, który trzeba przenieść.
Jaki stół?
No stół.
Widzowie, mamy nową misję, a mianowicie przenieść stół. Nie wiem, jakim cudem przeniesiemy stół z rowerami, ale okej. Jedzie po kraka z daleka.
Na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Ogólnie to znalazłem stolik. Chyba go zlutujemy. On tak se stoi w lesie. Chłop jedzie hulajnogą po lesie. Walony, bogaty kidos. To jest ten stół? Skąd on jest? A to jest twojej babci stół?
Mhm.
A, czyli to jednak on tak nie stoi w lesie.
Nie, co to jest samochód stoi? A jakaś tabliczka na tym. Na boku.
Gdzie coś stoi?
Która wygląda jak ochrona jakaś.
Czekaj.
Weź przybliż.
O kuźwa, podjechał jakiś radiowóz. To jest taksówka, cymbale. <laughs> Dobra, a więc tak, bierzemy w łapę krzesło, w łapę ogórki i później na piechotę jeszcze tu przyjdziemy. Tylko szkoda, że mamy tu jakieś 20 minut drogi, ale no trudno.
Jeszcze widzowie dla was taka fajna informacja dotycząca Gaminate'a, który jest za mną, tu na półce se stoi. Ogólnie wróciła fajna promocja, gdzie możecie zaoszczędzić dużo kasy, a mianowicie kupując premium starter pack oraz jakikolwiek shaker sobie weźmiecie do koszyka, to zaoszczędzacie 23,99, czyli tak jakbyście shaker kupowali za złotówkę, no i macie premium starter packa. Także jeżeli jesteście nowi i chcecie spróbować Gaminate'a, to to jest idealny moment, bo możecie spróbować wszystkie smaki w tym starter packu oraz macie shaker. Dobra, jestem widzowie na miejscu. Mnie nie było przez ostatni tydzień w bazie, znaczy jeden dzień w bazie, bo montowałem odcinek. O kurde, jaki upgrade! Patrzcie, zaraz to zobaczycie. Dobra, ta baza otrzymuje nowe upgrade'y. Mamy stolik, mamy kuźwa krzesło, nawet dwa krzesła, mamy ławkę. Kuźwa, kościelna ławka, to jest z kościoła, bo mama ziomeczka jest tam wysoko w kościele, w hierarchii kościoła i nam ogarnęła. I tu jedzie kolejne krzesło. Przecież to jest genialna baza.
Ty teraz, Wojtek i Małgosia idziecie ze mną do szlabanu i przynosimy jedzenie i ławeczkę.
Idziemy teraz po stół, widzowie. Właśnie idziemy z Małgorzatą, ale ma piękne paznokcie. Fitują mi do swetra.
Nie. Za jasne.
Niebieski to niebieski, ale błoto. No i właśnie idziemy na piechotę po ten stół, skąd jechaliśmy rowerami, także teraz nam to wychodzi dwa razy dłużej. Także no. Elo. Mamy ognisko.
Mamy też piwo.
Mamy fajne noże.
No kurwa.
Wszystko idealnie jest. Jest super. I idę sobie robić dzidę.
Proszę.
To i tak nie chcę.
Siema. Elo?
Kamerujesz coś?
To, nie, nie. Trochę się napiłam. O Jezu!
Dobra, akcja.
Czemu mnie pobiłeś?
<laughs> Co się stało, futurku?
Czemu mnie pobiłeś?
Powiedz.
Serfero bije widzów.
<laughs> Co się stało na imprezie? Gadaj! Gadaj, co się stało wczoraj. Czemu masz podbite oko? Kto cię pobił?
Serfero.pl.
A za co? Bo nie dał lajka pod filmem.
Pod 9. Dokładnie.
Nie.
Pamiętajcie, dajcie łapę w górę.
Dajcie łapę w górę, bo skończycie jako.
Ja mi z klikiem kliknąłem łapkę w dół i kurwa znalazł mnie w moim mieszkaniu. Wbił z maczetami i mnie zaatakował.
Dobra, mamy dzień kolejny. Wracamy znaczy nie wracamy z imprezy, tylko idziemy właśnie do bazy. Znaczy na siedzibę naszą, gdzie imprezowaliśmy. Idziemy teraz tam posprzątać, bo raczej nikt nie posprzątał. A ja się zawinąłem z tej imprezy jako pierwszy. Przez Małgorzatę. Bo Małgorzata się źle czuła. Trzeba wymyślić nazwę na tę bazę. Możecie w komentarzach w sumie pisać. O, ale syf. Ale tu będzie sprzątania. Ale syf. No, także będziemy to pewnie z pół godziny sprzątali to wszystko. Ketchup nawet został. Ja. Ławka jaka brudna, była czysta. Chipsy jakieś, picia nawet. O, ale jeszcze zostało. Kurde, polałem się.
Jest jeszcze jakieś picie? Jest.
Jest, ale nie pij może lepiej tego. A, tu widzę, że ktoś próbował sprzątać, ale chyba nie wyszło. Się wszystko wysypało. Dobra, także się bierzemy za sprzątanie tego wszystkiego.
Mama, ty miałaś autem przyjechać.
O!
A co było z autem Tomkiem?
Synu, chyba coś ci upadło.
To jest mój worek. To jest mój...
Niesamowite znaleziska. Jakieś kable od samochodu. Papier do ścierny.
To jest mój cały worek.
Ła!
Przecież ja bym prosił o alkohol.
Piłka. Nie wiedziałem, że trafię w kamerę tą piłką. Dobra. Mamy wszystko posprzątane. Pakowane w worki. Jeden worek. Tak, ma leżeć tam. Drugi worek. Trzeci worek. Reklamówka.
To jest moje. To jest moje.
Dobra, kto pyta? I tutaj też śmieci zapakowane. Dosyć dużo tego było.
Tam masz pochodnie.
Dobrze!
Nie krzycz na nas.
No bo kręcę, no.
No i co z tego?
No i mi przeszkadzasz, mamo.
Przepraszam.
Jeżeli szukacie serwera Whitelist Off, to jutro w piątek startuje serwer Roleplay for You. Link do niego będziecie mieli w opisie. Jest tam brak bojówek, 300 slotów, także sprawdzajcie. Trzymajcie się. Nie.